Już 4 sierpnia premiera. Ponad 100 prawników i doradców podatkowych. Ponad 3000 przedsiębiorców. Jedna platforma. Pravna.pro. Dowiedz się więcej, oglądając to nagranie. Pravna.pro jest stworzona dla Ciebie, nowoczesnego przedsiębiorcy. Wyobraź sobie, z jaką przyjemnością zlecałbyś zadania prawne, wiedząc, że są realizowane przez osobę specjalizującą się w danym temacie. Jednocześnie mając tą pewność, że będzie to zrobione w odpowiedniej cenie.
Przez ostatnie 8 lat działalności z naszych usług skorzystało ponad 3000 przedsiębiorców. Prawdopodobnie jesteś jednym z nich. Pomysł na Prawną Pro powstał kilka lat temu, ale czekaliśmy na ten moment, kiedy będziemy pewni, że jesteśmy w stanie zrobić to dla Ciebie w naprawdę najlepszej odsłonie. Ten moment nadszedł. Dzisiaj to Ty możesz korzystać z tej platformy.
Wierzę, że w dzisiejszych czasach w firmie usługi prawne powinieneś móc zlecać sprawnie, zadaniowo, a te zadania powinny trafiać błyskawicznie do wyspecjalizowanego prawnika. Pravna.pro jest takim miejscem, wycenę zawsze otrzymujesz z góry.
Zweryfikowaliśmy ponad 1000, a zakwalifikowaliśmy ponad 80 najlepszych ekspertów, radców prawnych, adwokatów, specjalizujących się w różnych dziedzinach podatkowych i prawnych. Każdy z nich dostępny dla Ciebie błyskawicznie online.
Prawnej zawsze zależało nam na tym, żebyś był zadowolony z jakości usług, które realizujemy. Jednocześnie dbając o to, żeby wszystko odbywało się dla Ciebie fair, a kontakt z prawnikiem był przyjacielski. Wierzę, że Pravna.PRO jest właśnie takim miejscem.
Po wykonanym zadaniu ekspert jest przez Ciebie oceniany. Bez przerwy staramy się dla Ciebie, poprawiając jakość naszych usług. Dosłownie po każdym zrealizowanym zadaniu pytamy o Twoje zadowolenie.
Wierzę, że kiedy zaczniesz korzystać z platformy, to autentycznie poczujesz, jak ogromny dział prawny składający się z różnych wyspecjalizowanych ekspertów staje po Twojej stronie i wspiera Twój biznes. Nie musisz wierzyć mi na słowo, zobacz, co mówi o nas kilku spośród ponad 3000 naszych klientów.
Kompleksowo i szybko.
Mają naprawdę szeroką wiedzę.
Nikt nas nie czarował.
Profesjonalnie od początku do końca.
Mogę z czystym sumieniem polecić usługi serwisu PRAVNA.PL.
Dlaczego? Bo są sprawdzeni.
Tutaj zostaliśmy potraktowani szybko i sprawnie.
Chciałbym, żeby za kilka tygodni w Twojej głowie, myśląc usługi prawne, pojawiała się Pravna.pro. Dlatego już teraz zapraszam Cię do świata terminowo realizowanych zadań.